Pokażę Ci jeszcze jeden fajny patent na zutylizowanie końcówek sznurka. Często kiedy zaplatam właśnie takie duże makramy, zostaje troszeczkę tego sznurka. No i przyznam szczerze, że żal się go pozbywać, żal go trochę wyrzucać, bo jednak jest to fajny, wartościowy materiał. Dlatego pokażę Ci, jak Ty też możesz wykorzystać takie końcówki sznurka, które normalnie trafiłyby do kosza, po to, żeby zrobić różnego rodzaju ozdoby świąteczne. Teraz pokażę Ci, jak zrobić taką prostą choinkę ze sznurka. E, oczywiście możesz ją zrobić większą albo mniejszą. Ja celowo pokażę tutaj dosyć niewielką choinkę, żeby ten tutorial nie był zbyt długi, ale Ty oczywiście możesz zrobić większą lub mniejszą. Ja tu przycinam sznurek, ale jeżeli Ty masz takie niepotrzebne, malutkie końcóweczki, to jak wiesz, możesz ich po prostu nie przycinać. Pokazuję Ci, co krok po kroku zrobić. Takie końcówki sznurka będziemy łączyć na jednym długim rdzeniu, który będzie takim trochę pniem naszej choinki. Będziemy zawiązywać pętelki. Składamy sznurek na pół, kładziemy go pod naszym rdzeniem, natomiast drugi złożony na pół sznurek będziemy kłaść u góry i wkładać do takiego brzuszka tą końcówkę sznurka, który jest pod spodem. Natomiast z drugiej strony te nóżki górnego sznurka będziemy wkładać do tego brzuszka, który jest pod spodem. Tu i tu łapiemy te nasze sznurki i zaciągamy na naszym rdzeniu. Jeden węzeł, a tu kolejny węzeł. Znowu dwa sznurki złożone na pół. Jeden sznurek, który wkładamy pod spodem, drugi, który u góry. Obejmuje nasze takie nóżki <laughs> i wkładamy go z drugiej strony i zaciągamy węzełek. Zauważ, że znaczenie ma, w jaki sposób układasz te węzełki. Możesz zadecydować, że te węzełki są wszystkie z jednej strony, ale możesz też zadecydować, że będą na przykład przeplatać się na zmianę. Ja tutaj odsunę mój węzełek i pokażę Ci teraz, jak można go zrobić od drugiej strony. Wkładam z drugiej strony węzełek pod, od dołu, tak? Czyli ta pętelka teraz jest z tej strony, nie z tej. Tutaj jest pętelka i druga. Wkładam ją tutaj do nóżek i znowu wkładam do nóżek i zaciągam. Zauważ, pętelka jest po drugiej stronie. To Ty możesz świadomie zadecydować, czy te pętelki chcesz mieć po jednej stronie, wszystkie z jednej strony, czy może na zmianę. Ja akurat tutaj użyłam ich na przemian. Przesunę nieco sznurek i zawiążę jeszcze dwa kolejne sznureczki. Tutaj zrobię go z tej strony, żeby rzeczywiście było to na zmianę.
W tle słychać dźwięki kreskówek. Dzieci grzecznie siedzą na kanapie i czekają, aż skończymy nagranie. <laughs> Mąż pomaga nagrywać, bo ciężko jest utrzymać ten aparat na statywie. I gotowe. Następny krok. Rozplątujemy nasze sznurki.